Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale z gry Call of Duty Vanguard. Od razu na wstępie mówię, że e, prawdopodobnie zobaczycie trzy materiały, e, z racji tego, żeby no nie pomieszać wszystkiego. E, słuchajcie, ten, w tym materiale zaprezentuję Wam e, broń z, z premiery i pierwszego sezonu, które udało mi się wymaksować. Tak, moi drodzy, udało mi się wymaksować e, bro, ostateczną broń z premiery, czyli tutaj e, ten oto wspaniały pistolet automatyczny z takimi oto dodatkami. E, to są ostatnie dodatki do tejże broni. E, jak widzicie, jeśli chodzi o e, wyzwania, trochę e, ich jest, niektóre e, udało mi się zrobić w, w całości, inne e, no trochę jeszcze bądź co bądź brakuje, a jeszcze inne w ogóle nie są zaczęte. No dobrze. E, wyzwania, które zrobiłem, to jest e, taktyka grupowa, czyli ogólnie zabicia, chirurg, czyli strzały w głowę, e, Sokoloko, czyli duża odległość i berserker z bliskiej odległości. E, czego nie zrobiłem, to jest mistrz przetrwania, manipulacja oraz zabójczy artysta. E, te trzy kategorie kamuflaży wymagają używania specyficznych dodatków mm, na daną broń, o czym powiem, chociaż nie, nawet teraz powiem. Eee, a mianowicie chodzi o to, że te trzy kategorie tak naprawdę e, to są ostatnie, gdzie trzeba użyć, jak powiedziałem e, przed chwilą, specyficznych dodatków. I od razu chcę tutaj napomnieć, że będę to robił na każdej broni, tak, na każdej broni ponownie będę grał ze, specy-, ze specyfi-, ze specyficznymi dodatkami. E, tak więc no, Call of Duty Vanguard na pewno będzie u mnie jeszcze przez e, jakiś czas dość długi na pewno ogrywane. E, z racji tego, że te wszystkie dodatki, kamuflaże i tak dalej będę chciał sobie odblokować. A najbardziej to oczywiście e, jest ten oto kamuflaż, czyli mroczny eter z trybu zombie. E, więc no, będę na pewno chciał e, go zdobyć. Tak więc, no, żeby nie było.
No dobra, moi drodzy, yy, ale wracając. Yy, ambicje drapieżnika, czyli wielobójstwa, tutaj mam trzydzieści pięć na pięćdziesiąt. Reptylianin, czyli e, zabicie pięciu wrogów nie ginąc, dziesięć na trzydzieści, czyli mam jedną trzecią. Następnie mamy żbik, czyli e, po zmianie z broni głównej na dodatkową lub główną. osiem na pięćdziesiąt, czyli coś tam jest, ale nie było to zbyt e, często. I broń premierową zrobiłem trzynastego października, a dwudziestego października e, udało mi się ostatecznie skończyć broń z sezonu pierwszego. I w sezonie pierwszym e, był karabinek Cooper. Tutaj widzicie, tak, to są ostatnie dodatki do tejże broni. Tak to się one e, prezentują. No trochę jak tak, celownik, widzicie, teleskopowy, pababam, mhm, mhm, a jak kurwa, a jak, co kurwa, zabronicie mi grać z lunetą na karabinie kurwa szturmowym, co kurwa, co, myślicie, że nie dam rady? No kurwa, gdybyście zobaczyli mnie z celownikiem razy dziesięć na, na tejże broni w meczu, kurwa, deathmatch drużynowy, hardcore, gdzie zrobiłem dwadzieścia pięć zabójstw na, dwadzieścia, na siedemdziesiąt pięć, kurwa, czyli jedną trzecią, kurwa, z tym celownikiem, to się byście zesrali nad dywan. I mówię wam to absolutnie e, szczerze. Ja jestem taką osobą, że każdy dodatek, ma, który jest odblokowany, kurwa, sprawdzę. Tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o kamuflaże, e, taktyka grupowa, chirurg i Sokole Oko e, zrobione, natomiast zabójczy artysta, manipulacja, mistrz, przez, przed, mistrz przetrwania nie rob, zrobione wcale. E, ambicje z, z, e, drapieżnika, czyli wielobójstwa trzydzieści trzy na pięćdziesiąt, piątki mam szesnaście na trzydzieści, czyli mam jakieś pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery procent, coś koło tego. E, następnie mamy Berserker, czyli z bliskiej odległości siedemdziesiąt dziewięć na sto, tak więc jest naprawdę bardzo blisko ukończenia. Żbik, czyli broń z dziesięcioma dodatkami, dwieście dziewięć na dwieście pięćdziesiąt, również niewiele mi tutaj brakuje. No i reszta to już, jak mówiłem, specyficzne e, dodatki.
Następnie mamy karabin przeciwpancerny Gorienki. Choć tak naprawdę jest to, tak to się prezentuje z ostatnimi dodatkami, czyli rusznica przeciwpancerna P T R S czterdzieści jeden. Powiem wam szczerze, e, grając tą, tą rusznicą, tak zajebiście się bawiłem. Naprawdę, nie wiem, żadna inna broń e, z sezonów do tej pory nie sprawiała mi tak zajebistej radochy. A przynajmniej jeśli chodzi o sekcję tak zwanych karabinów snajperskich, żadna kurwa broń, nawet trzyliniowy nie sprawia mi kurwa takiej radości przy trafieniu, przy zabiciu przeciwnika jak właśnie e, P T R S czterdzieści jeden. Kurwa, ta broń to jest cudo. Gdybym miał zatrzymać jedną broń w tej grze z każdej sekcji, to kurwa P T R S znalazłby się na pewno na pierwszym miejscu w, w owej sekcji. Bez dwóch zdań. To ta zajebistość tej broni sprawia, że nie, nie, no kurwa tego się nie da opisać, naprawdę, to jest tak zajebiste. Dobra, przejdźmy do e, kamuflaży. E, taktyka grupowa, chirurg i Sokole Oko Max. E, wielobójstwa, tutaj mam trzydzieści sześć na pięćdziesiąt, piątki mam dziesięć na trzydzieści, czyli jedną trzecią. E, Berserker, czyli z bliskiej odległości mam czterdzieści jeden na sto, czyli mam dokładnie czterdzieści jeden procent. E, Żbik, czyli po wstrzymaniu oddechu, no to kurwa tutaj nie mam zero. I specyficzne dodatki, czyli mistrz, mistrz przetrwania, manipulacja, zabójcza, zabójczy artysta, zero. Dobra, jestem, dopadł mnie katar. Uff, ale wracam. I dalej jest ostatni, e, ostatnia broń sezonu pierwszego, czyli Welgun, czy też Wel, We, Welgan, Welgan, Welgun, nie wiem jak powinno się e, wymawiać poprawnie. Dla mnie to będzie Welgun. E, tak się on prezentuje z os-, właśnie ostatnimi dodatkami. Powiem wam, że to jest całkiem przyjemny pistolet maszynowy, aczkolwiek e, chyba trochę się spieszyli z dodaniem tej broni, bo mam wrażenie, że ta broń, jakbyście przez nią celowali, to macie wrażenie tak jakby ta broń była niedokończona. Więc albo to jest tylko moje wrażenie, albo taki był zamysł twórców. Natomiast no, poza tym jednym mankamentem broń jest naprawdę e, przyjemna w użyciu, przyjemna w grze.
Gdybym miał polecić pistolet maszynowy, hmm, to powiem wam szczerze, że właśnie chyba na pierwszym miejscu byłby Welgun, a na drugim kochany Thompson z pierwszej części Call of Duty. No czy od pierwszej części Call of Duty naprawdę. Tylko wiecie, powiem wam jedną rzecz. Szkoda, że ten Thompson nie ma żadnych schematów, naprawdę. I mówię wam to szczerze, gdyby jakikolwiek schemat do tej broni się pojawił, to ja bym chętnie kupił. Czemu Thompson nie ma żadnego schematu? Smutek. Dlaczego? Halo, Sledgehammer Games. Why? <laughs> Ale dobra, wracamy. Słuchajcie, jeśli chodzi o kamuflaże, to e, taktyka grupowa, chirurg, ambicje drapieżnika, Sokole Oko oraz Berserker. E, na sto procent kamuflaże są tutaj. Reptilianin, czyli piątki, mam osiemnaście na trzydzieści, czyli prawie e, ile? No prawie dwie trzecie, ale nie do końca, bo żeby były dwie trzecie, to potrzebujesz dwa dwudziestu na trzydzieści, tak więc całkiem nieźle jest. E, specyficzne dodatki, czyli zabójczy artysta, manipulacja, mistrz przetrwania zero, no i żbik, czyli e, strzelam z biodra czterdzieści sześć na sto. No tutaj e, akurat niewiele mam, ale jest to całkiem przyjemny pistolet maszynowy. E, dalej mamy sezon drugi. E, w sezonie drugim jest K G M czterdzieści, Whitley, czy też Whitley oraz Armaguerra czterdzieści trzy. No i sezon trzeci M tysiąc dziewięćset szesnaście, Nikita, A W T oraz H cztery Blixen. Ale tych broni jeszcze <clears throat> wymaksowanych nie mam. Obecnie e, maksuję sobie K G M czterdzieści. E, tak to w tym momencie prezentuje się e, ten karabin z sezonu drugiego. Jak będę miał broń właśnie z sezonu drugiego wymaksowaną, no to oczywiście również nagram materiał, żebyście wiedzieli. Tak czy siak maksuję obecnie sześćdziesiąty drugi na siedemdziesiąt. Jakoś to idzie. Jeśli nie mam żadnych żetonów podwójnych P D broni, a szkoda. Te żetony tutaj podwójnych P D mógłbym wykorzystać, ale nie ma tak naprawdę po co. Czekam na ten etap posezonowy. Chcę zobaczyć, co to będzie. Jeżeli będzie można osiągnąć poziom tysięczny, żetony będą ładowane w opór, że tak powiem. No, tak. Mam nadzieję, że jeszcze na pewno tak czy siak będą pojawiały się e, chociażby e, wydarzenia na podwójne P D broni, bo powiem wam szczerze, to akurat tutaj naprawdę P D broni jest bardzo potrzebny. Jeśli chce się broń wymaksować, jest potrzebne bardzo, oj bardzo.
No dobra, moi drodzy, to by było na tyle, ale jeśli chodzi o broń jeszcze, to nie jest, nie skończyliśmy, ponieważ po tym zabieram się za nagrywanie kolejnego materiału, gdzie z dwie bronie zrobiłem na złoto, są to dwie moje ulubione bronie. Kto wie, o jakie bronie mi chodzi, ten wie. A kto nie wie, to się dowie. Tyle. Dzięki serdeczne. A nie, przepraszam jeszcze, e, jeśli chodzi o, o operatorów, e, no to mm, tutaj Butcher, e, tak naprawdę mm, Butcherem sporo grałem, właśnie e, maksując te bronie. <clears throat> Również e, Florence trochę e, była grana w międzyczasie, no i obecnie e, gram Raulem, czy też Raulem, nie wiem, Raul Menendez w każdym bądź razie. No i cóż, <clears throat> na nim będę expił. Wie, a taka mała dygresja. Wiecie, co w Call of Duty Vanguard zrobiło dobrze? Moi drodzy, operatorów zrobiło dobrze, ponieważ jeżeli gracie <clears throat> tak jak ja, e, maksujecie sobie broń e, i operatorów, to możecie robić i jedno, i drugie. I w ten sposób możecie otrzymywać broń, na przykład e, doświadczenie na operatorów i zdobywać e, poziomy danych operatorów, na przykład <clears throat> i doświadczenie na e, broń, na przykład daną bronią nie grając, czy też na przykład używając danej broni danego operatora, dzięki czemu otrzymujecie więcej doświadczenia, zarówno dla <clears throat> danego operatora, jak i dla danej broni. Tak więc to jest duży plus. Jeżeli do tego czasu, a kurwa może być tak, że większość e, wszystkich operatorów uda mi się e, wymaksować niż e, broni w grze jest, no to kto wie, może operatorów będę <clears throat> prawdopodobnie e, operatorów będę sobie e, dokupywał. Tak więc, żebyście wiedzieli, a w międzyczasie <clears throat> prawdopodobnie sobie też załatwię, e, czy, gdzie to jest? Tyryry, gdzie ty jesteś? O, tutaj e, ten oto schemat, <clears throat> czyli ten zestaw, pakiet półmetkowy C D L. <laughs> Tyle to jest naklejek! Ty, nie, kiedy ja to wszystko wykorzystam? Nie wiem.
E, no i tutaj pakiet mistrzów C D L dwa tysiące dwadzieścia dwa, gdzie jest M P czterdzieści i S T G czterdzieści cztery, ale to też kiedyś tam sobie będę <clears throat> kupię z, tak naprawdę tylko i wyłącznie dla tych schematów, by później w przyszłości kiedyś tam zrobić o tym materiał na temat owych schematów. Tak więc cóż, to tyle, e, w tym materiale. Dzięki serdeczne za obejrzenie. No i cóż, do następnego, e, filmu na kanale. Trzymajcie się i pa pa.